I kore, kole, kolejna, <laughs> chciałem znowuż powiedzieć coś. Kolejna mikrofala Hisense, Hisense. Mm, z tych dwóch, tak? Co znaleźliśmy? Nie, te dwie to są w tym.
Nie, te dwie są w samochodzie, a to jest ta taka jedna, co wracaliśmy chyba skądś.
No to te dwie jeszcze.
Nagle stała, ja patrzę, mówię, stoi mikrofalówka.
A tak. No, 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 ostatnio było, dobra, pamiętam rzeczywiście.
No.
Czyli w odwrotnej kolejności testujemy niż znaleźliśmy. Ta ma kabel, o dziwo.
Żeśmy, co mówiłem, że oby już nic nie było, bo mi się nie chce dźwigać, a tu nagle mikrofalówka.
No, tak. Ma kabel. Jest lekko brudna, ale to to nic, bywały gorsze. <laughs> Zdecydowanie. No, sprawdzimy taki szybki test. Taki film zapchaj dziura. <laughs> Zobaczymy, czy działa. No. Prosta, analogowa w sumie.
Dziwne, nie świeci się lampka.
Ok.
A powinna.
Może żarówka spalona? No. On tu ma lampkę? To nie ma lampki.
No w tym miejscu powinna mieć lampkę.
A.
No przecież patrz. Jak się otwiera drzwi, to się świeci żarówka, nie?
Tak. A ta... Może ona tam nie ma.
Chyba że to jest taki model, że ona nie ma.
Może. Może ma tylko taki, że jak buczy, to świeci.
No też może być.
Bo bywają i takie.
Zimna woda.
Zimna woda, zdrowia doda. O!
Świeci na niebiesko.
Wow! Ktoś ledy włożył chyba.
Dziwne.
Ale buczy.
Jakoś dziwnie pracuje.
Mhm. Lekko dmucha z tyłu, ale tak se. Nie możemy za długo, minutę. A sprawdzę, mogę sprawdzić? Czy będzie przerywać?
Nie słychać tego takiego, jak to mikrofalówka zrobi, nie?
Nie przerywa. No.
Że... O, teraz.
O, jest. Przerywa. W Sharpie chyba testowaliśmy, co nie działał ten taki zasyfiony, co nie? Co wyglądał na czysty. To...
A, działa chyba jednak.
To tam się właśnie tak nie załączało. Magnetron chodzi, no.
Tak jakoś tak niebiesko tam w środku, tak nietypowo.
No nietypowo. A potem jest LEDowa założona, wiesz? Biała tam świeci pa pałąk. To śledem założył. Dynks, skończyło. Uważaj, bo dość długo grzało. Ewentualnie może być dość ciepła.
No, ciepła woda jest, jakby nie patrzeć, więc ona jest sprawna.
No, czyli ktoś po prostu Sobie dał.
Więc możemy ją ten... I ją umyję i teraz będę mógł ją, wiesz, wystawić.
Mhm. Tak. Płytkę trzeba tylko sprawdzić, bo ona jest taka ułuszczona z lekka na wierzchu, widzisz? Taka.
No jest tłusta chyba, wiesz?
Chyba tak, no.
Ktoś tu wyrzucił ją, nawet jej nie ten, nie mył.
No bo jak miała iść na wyrzutkę, to po co mieć? No dobra.
No jest zwykła, prosta mikrofalówka bez grilla, dlatego może ktoś wyrzucił.
Mhm. Mhm. Tak, ktoś sobie kupił nowszą, pewnie cyfrową, bo to jest analog, taki zwykły, prosty, bez niczego.
Zwykły, prosty dla każdego, dla zwykłego takiego, wiesz.
Mhm.
Kto się nie za bardzo czai w tych wszystkich przyciskach.
Mhm. Mhm. Okej, no to tyle z testu. Działa.